Dzień dobry, dzień dobry, witam. Wiesz może jak Nexus zareagował na informację? Nie mam pojęcia. Ja wczoraj oglądałem V O D Evrona, jak oni tam poszli się rozliczać z Nexon, on dał wszystkie diamenty, które wisiał. Bardzo mi się podobało, jak nawet nie zauważyli tabliczek, które postawiłem, czat. Ja tutaj grożę specjalnie Nexo, oni nawet nie zauważają tego. Smutne. Dzisiaj będziemy zbierać rzeczy na dom hobbicki. Czy chcesz tą zbroję sobie lepiej zenchantować? Niby jest spoko, ale możemy spróbować zrobić lepszy enchant. Biegniemy do Zachy. Dlaczego biegnę do Zachy i dlaczego sobie korzystam z Zachy enchantu? Ponieważ mam Zachą deala. Ja mu daję żelazo, którego miałem bardzo dużo, dałem mu dwadzieścia bloków żelaza, ja w zamian mogę sobie expić. O, jakie ładne tutaj jest, w sensie to nie jest nic wyjątkowego, ten plac, ale jest ładny, podoba mi się. Jesteś na szóstym miejscu w wykopaniu diaksów. Pogis? Co to jest? <laughs> Dlaczego takie sztandary tutaj mają? Halo. Czat, nadal mamy wojnę z Nitashim, czy chcemy jakiś pokój powoli robić? Pokój, bo ma tysiąc ród diaksów. Beka z niego. Nitashi mówił, że nie jest zły. Ale to... to i... Pff, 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 to ja jestem zły na niego, nie, nie on na mnie. Robimy ankietę na fejsie. Trzy odpowiedzi daję wam. Pokój z Nitashim? Tak, ale jak ci coś da? Nie. Go wojna. No generalnie na pokój to jest większość głosów, ale jest bardzo dużo za wojną, czterdzieści dwa procent aż. Stan wojenny na kwadratowej masakrze. Wolny wybieg. <laughs> Tak wygląda wolny wybieg, ekologiczna farma kurczaków. To najpierw ankieta. Ankieta jest tak. trzydzieści procent głosów tak, bądźcie ziomkami z powrotem. dwadzieścia siedem procent głosów na tak, jeżeli ci coś da i czterdzieści dwa procent głosów na wojnę. Mamy poważniejsze problemy. Mamy S K K F-a, który zawsze jest przeciwko nam, który nas zawsze atakuje i zawsze nas obraża. Mamy Jawora, który okradł, o właśnie, zalogował się, który wcześniej okradł Evrona. Mamy Nexę, który okradł również wcześniej Evrona. I tutaj mamy trochę pretendentów do posiadania wojny.
Siemanko, Mandziu, co tam słychać?
Przyzwałem ciebie tutaj o rozmowy pokojowe na temat naszego ewentualnego pokoju.
No i genialnie, dzień dobry, witam. Nareszcie pan się opamiętał, świetnie.
Uważam, Nitashi, nadal, że mocno przesadziłaś ze swoją ilością kar dla mnie i nadal jestem o to urażony, ale wierzę, że jest droga do pokoju.
Chciałem bardzo przeprosić, ponieważ mój prank nie był za mocny. On nie był niestosowny. On po prostu był chujowy. I przepraszam za to, powinienem się lepiej postarać. Aczkolwiek chciałbym powiedzieć, że bardzo uraziłeś moje przyjacielskie uczucia. Dlatego, że dzień wcześniej uznałeś mnie za członka gangu X X L.
Byłeś już wcześniej członkiem gangu.
No właśnie, i jeszcze Torek do mnie powiedział, że jestem członkiem gangu X X L. Jako członek gangu zostałem tak przez ciebie potraktowany, że po prostu zrobiło mi się bardzo przykro, więc mam nadzieję, że się czujesz moje położenie i mnie zrozumiesz.
Mi również było bardzo przykro, ja jako również członek gangu zrobiłeś na mnie wręcz taką wredną zasadzkę.
Dobrze, dlatego chodź do, do mojej bazy na chwileczkę, damy se po razie, będzie git.
Poczekaj, poczekaj, bo sadzę za, e, teraz <laughs> Zahaczajowi muszę zasadzić tutaj.
Sadzisz Zachę? O kurde.
Bo jak on zobaczy, że skorzystałem z jego farmy i nie zasadziłem ponownie, to mnie skunci z magistrem.
Jest spora szansa <laughs> też na to.
Bo jest również taki problem, że po prostu wziąłem na tabulator i zobaczyłem na ilość potencjalnych wrogów. Ja chciałbym zostawić ten stan wojenny na kwadratowej masakrze, ale wiesz, wojna z każdym to jest wojna <laughs> Której się nie wygrywa, jak dobrze się o tym wie.
No niestety z reguły tak to działa, wiesz?
Z reguły to tak wychodzi, że jednak się jej nie wygrywa. A jest dużo potencjalnych łakomych kąsków, na które ty też pewnie się skusisz.
Mm, przykład.
S K K F,
Eee, mów dalej, mów dalej.
Nexe, Jawor i Yoshi.
Oj, mów dalej, byczku. Oj tak. No akurat z Jaworem to mam troszkę deala, no.
To nie musisz brać udziału akurat w na tym froncie.
Dobra, dobra, to akurat z Jaworem odpuszczę sobie, dobra, git. Ale cała reszta, którą wymieniłeś, to powiem ci, że no miód na moje uszy, no co ci mogę powiedzieć, no.
To ja biegnę do ciebie, Nitashi, na rozmowy pokojowe. Podoba mi się, że ta dziura tutaj została. Witam, przyszedłem na rozmowy pokojowe. Niechaj nas pogodzi ten kurczak. Więc musimy go razem zjeść.
A mogę ci teraz powiedzieć coś szczerego? Ta dziura powstała tylko dlatego, że ja wtedy tak sobie stanąłem z Darią i mówię, kurde, ile ja bym dał, żeby Mandzio poczuł się tak jak ja i też wpadł do dziury. Trzeba mu zrobić jakiegoś pranka, ale na każdego jestem za głupi.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Tylko nie poczułem się tak jak ty, bo ty, ty, ty wlazłeś w to jak w debil i spadłeś, co nie? Ja się po prostu zalogowałem. Jeszcze jedna rzecz. Nitashi, whitelist, remove, Kubiksmeister.
O, tak, plus jeden. A w ogóle chodź, Mandzio, ci pokażę, co, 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 co tam się tworzy. O, zobacz, tam już moja wyspa powstaje, nie wiem, czy już widzisz?
Wow, ale fajnie, że surowce tam dałeś. Ty, czat, żelaz, idziemy kopać.
Cicho, powiem to tylko tobie, okej? No i całemu twojemu live'owi. Zrobię tam jeszcze rudy diamentu, za którymi wiesz, co będzie stało.
<laughs>
<laughs>
Nitashi, od razu ci się do ciebie zwracam, że jeżeli będziesz miał jakiś oręż w postaci jakiegoś potężnego miecza czy Power cztery łuku, żebym mógł sobie połączyć z moim Power cztery, to będę potrzebował.
Dobra, dobra, jasne.
Dobra, czat, idziemy zbierać drewno. Potrzebuję drewna na mój domek elficki. Ja się przyjrzałem wczoraj domkowi Evrona. Okazało się, że domek Evrona jest praktycznie identyczny do projektu, który ja chcę zrobić, zatem jestem super nieoryginalny, ale Evron jest jeszcze tym bardziej nieoryginalny, bo ten projekt miał dziesięć milionów wyświetleń na YouTubie. Popolować na Endermany. Właśnie też o tym myślałem! Enderperły na P V P są ważne. Brzozowe drewno jest takie brzydkie, czat. Tak, nie lubię brzozowego drewna. Brzozowe drewno dla S K K F-a zostawię. On nie lubi. Jezu! Jakie długie korzenie ma to drzewo. Ja się boję, że zaraz w przepaść spadnę. Wycinka tego lasu, czat, tutaj to jest tragedia. W sensie mam ochotę wziąć i to spalić wszystko, ten las. Tylko się moby na nim respią, tyle on miejsca zajmuje, nie jest wcale ładny. Czy ja się w ogóle wchodzi na ten serwer? Ja się chyba od Lola jest uzależniony. Trochę go rozumiem. Nie no, powiem wam czat, no Evron zrobił domek z tego projektu, no ale... No, no nie wygląda on super. Ja powiem tak, czat, ja nie jestem kreatywny. W sensie, jestem całkiem kreatywny, jeżeli chodzi tutaj o różne pomysły na odcinki i tak dalej. Nie jestem kreatywny, jeżeli chodzi o budowanie rzeczy w Minecrafcie. Ty! Jawor zrobił sklep tutaj! Zobaczcie, jaki cham! Jaki cham, jaki cham, jaki cham! Zobaczcie! On... Zobaczcie, jakie chamisko z tego Jawora! Ja się pożygałem prawie, tak mi się niedobrze zrobiło. Ale zostawiam to, bo chcę, żeby Evron się na to nabrał. O, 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 czat, patrzcie, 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 co on robi.
<laughs> Co się tutaj dzieje? Co się tutaj wyrabia? Gościu. Mhm. Patrzcie, jak wszystko anuluje. No dalej, dalej. Proszę się nie krępować. Dalej, panie Jawor, proszę się nie krępować. Godzina piętnasta zero pięć, dzień trzydziesty pierwszy zero trzeci. Naruszenie własności. Mandat pięćdziesiąt dolarów na rzecz Straży Miejskiej. I cyk na policję. Sprawdź, czy coś ukradł. Spokojnie, czat, to nie jest ważne, czy coś ukradł. On już wie, że widziałem. Zatem on się nie ośmieli niczego ukraść. A jak się ośmieli, będzie miał hunta i tyle. Oddaje pan biblioteczki i możemy zapomnieć o tym incydencie. Wszystko wróci w swoim czasie. Rozumiem, zabijamy Jawora. Jeżeli Jawor zamierza tak z nami pogrywać, że wszystko wróci w swoim czasie i on nie chce oddać tych biblioteczek, to ja sobie sam je odbiorę, czat. Dobra, czat, uwaga. Muszę zobaczyć projekt tego domku i zaczniemy go budować, czat. Co ja potrzebuję na niego? Nie, to jest mail od komornika. Ten jest z sądu. Oho, oho, oho. To chyba ten? O, o, o! Antoni, dziękuję, mordeczko, za domek. dwanaście milionów wyświetleń! A to tylko w tym roku, ja pierdzielę! Gdzie ten domek robimy? Myślę, że tutaj, myślę, że tutaj, o, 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 tutaj i tutaj, no. Postaram się, czat, nie budować go ze wzroku, ze zdjęcia, a nie budować go na zasadzie takiej, że odtwarzam go zupełnie jeden do jednego, bo to będzie lamerskie strasznie. Czy Jawor nie ma takiego? Być może ma, może wszyscy budujemy taki sam dom, może wszyscy budujemy z tego samego poradnika. Na samym początku buduję z poradnika, a później poprawiam, żeby był mój własny, okej? Środek w skale robię po swojemu, czat, ja robię tylko wejście. Tutaj też niby można byłoby wstawić szkło. A może wstawię, zrobię więcej szkła, ja lubię szkło. Dla mnie szkło to jest takie zaproszenie, że cześć, chcę, żebyś zobaczył, jak mój dom wygląda w środku. Nie mam nic do ukrycia, mam jakiś fajny, ciekawy design, zapraszam ciebie jako gospodarz do mojego domu. Takie zawsze uczucie mi dają takie bardzo oszklone, otwarte domy. Uwielbiam takie uczucie właśnie takiej gościnności domowej. Ale mnie wzięło nagranie w Minecrafta teraz, Boże, jaka mnie ochota nagle wzięła, jak zacząłem to budować. Zrób jedno okno wysunięte o kratkę. O, to mogłoby nie być głupie i to poprawi efekt głębi. Oho. Oho, oho, oho. Tutaj możemy wejście zrobić. Wow, Enderman, czekaj, mój miecz z lootingiem, nie odchódź! Ugh. Looting, looting, looting jest. Chodź tutaj. No gość! pięć sekund! Jeżeli chodzi o podłogę, bądźmy Januszami biznesu, pół płytki, nie stać nas. Może środkowy jeden do przodu. O! Czat, pogis? Chyba jest spoczko. Te dwa z tyłu, ten pierwszy z przodu jest trochę inaczej. Nabiera to kształtu sensownego, czat. I tutaj możemy zrobić w sumie dalszą część naszej bazy, że tutaj też będziemy mogli mieć podłogę i wszystko. Podziemne jakieś wejście do domku Evrona. No myślę, że koniecznie będziemy musieli połączyć nasze domki. Ja myślę, że to absolutnie inaczej się nie da. O, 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 czat? Już to zaczyna wyglądać. Na końcu pochodnie zamień na lampy. Zrobimy lampy, spokojnie, zrobimy wszędzie lampy. Lubię pełne szkło, ale tutaj do tego projektu glass pane'y pasują lepiej.
Okej. Okej, okej, podoba mi się. Burak, ja wiem, że ty masz problemy ze swoją higieną jamy ustnej i próbujesz się zasłonić, rzucając te problemy na inne osoby, ale hashtag burak umyj zęby. Na kolejnym streamie Buraka wszyscy wbijacie na kanał Brzydkiego Buraka, na Buraczka Cebulaczka w momencie, jak on streamuje Minecrafta i wszyscy mu piszecie hashtag burak umyj zęby. Uczyńmy z tego nową polską akcję. Hashtag burak umyj zęby, czat. Albo lepsze, hashtag zgniły burak. O, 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 czat, czat, co o tym sądzicie? Co? <gasps> Ale mam czat pomysł. O! O! Hashtag zgniły burak. Czy mam spinę z burakiem? Nie mam spiny z burakiem. Kto się czubi, ten się lubi. <laughs> Jezu. To dlatego bez kamery streamujesz. W kombinezonie trzeba byłoby oglądać. Jaram się, ten domek będzie pogisz, czat. Ten domek Jawora to jest słaba podróba, co nie? Ale tutaj to czat. Och, czat. Co Nitashi napisał na czacie, że mu odpowiadacie? Co to była za ankieta? Jakiś pokój, jak coś na co to ma znaczyć?
Nie wiesz nic, Nitashi.
Okej. Ciekawie ten sufit wygląda, czat. W sensie, że fajnie. O, to mi się podoba, to fajnie zrobiliśmy. Evron się ucieszy, że wreszcie elficki dom zaczął powstawać, a nie jest tylko taka głupia baza, która jest wstyd pokazać na dzielni. Później latarnię, czat, zrobimy, na razie postawmy pochodnie. Moglibyśmy w ogóle jakoś przedłużyć to wrastające drzewo do samego dołu. To by miało sens, co nie? Dzień dobry, panie Torek. Dzień dobry, witam, witam. Nie, nie. Co nie? Co nie? Co, panie Torek?
Mandzio?
Słucham.
Poczekaj, muszę zrestartować Discorda.
Już Torek powie, że jest brzydkie, że jest złe, że jest spieprzone, że jest nie tak, że nie pasuje do tematyki elfickiej, że się nie postarałem, że słabo wykonane, że krzywe, że nierówne, że...
Halo?
No, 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 halo, słucham.
Czemu robisz takie budowle?
Co oznacza przez takie?
Z poradnika! siedemdziesiąt mam takich budowli na serwerze z, dla subów, rozumiesz? siedemdziesiąt! Na każdym górze, której może...
Bo nie umiem budować, buduję z poradnika i przerabiam na bieżąco. Zapraszam do środka, zobaczysz, że jest przerabiane na bieżąco i jest zmieniane.
Mandzio, ja cię kocham, wiesz o tym.
A chcesz mi pomóc?
Ja, ja cię uwielbiam, ja cię uwielbiam.
Torek, to mi pomóż!
Ale to z zewnątrz, ja, chcesz na serwer dla subów mój? Jest siedemdziesiąt identycznych budowli.
To, że twoi, to, że twoje sub, moje suby pewnie by robiły to samo, nie więc, więc wiesz. Masz moje błogosławieństwo i mogę ci zapłacić w blokach diamentów, żebyś to przerobił, <laughs> jak żeby ci się to podobało.
Ja mega szanuję, że już nie mamy, prawda, drzwi od toalety, tylko jest bardziej taka dziura hobbicka. Ja to szanuję.
Tamto skrzydło pewnie zmienię, bo mi się nie podoba.
Mhm.
Główne zostawię i to wejście też zostawiam.
Wejście jest super. Szczerze, mega jest wejście.
Ale to też zmienię, bo to też mi się nie podoba, bo to jest useless, jak sto pięćdziesiąt.
To mnie trochę uspokoiłeś, szczerze powiedziawszy. <laughs> Tutaj od, wchodzę na masakrę I patrzę, że jest ta sama budowla, co na moich serwerach. Wiesz, stary,
No właśnie taki przerażony zacząłeś pisać, to nie!
no właśnie mówię. Nie, bo ja już naprawdę mam dosyć tej budowli. Jak ludzie mnie proszą, yy, Torek, tepniesz się do mnie, ocenisz moją budowlę i patrzę tę samą dziurę razy dziesięć, to już mam... O.
To jest work in progress, na bieżąco zmieniany ciągle. Czat, wprowadziliśmy Torka w depresję. To znaczy, słuszne ma argumenty, chłopak! W berserka go wprowadziłeś, no czat, przepraszam, ja nie chciałem, ja nie wiedziałem, że Torek ma aż taką słabą psychikę. Nie no, czat, Torek ma uzasadnione obawy. Naprawdę, że wszystkie domki wyglądają identycznie i rozumiem, dlaczego jego to zirytowało. Ja się zgadzam z Torkiem. Jeżeli Torek coś zmieni, to ja to uznam za pomoc. Za akt przyjaźni, nie za krytykę. Czemu tutaj buduję, nie miałem się wyprowadzić? Powiem tak. Ja tylko zamieszkałem na chwilę z Nitashim, bo to było opłacalne wtedy, bo tam się przyjemnie i fajnie mieszkało, ale w sercu zawsze jestem elfem, czat. O, tutaj jest skrzynka na stone'a. Dorzućmy tutaj Torkom. Czymś pomóc. Dorzucam stone'a, a ty od razu, że złodziej. Myślałem, że kumple jesteśmy. Wiesz co, Torek, już taki nawyk. <gasps> Żelazo, czat. Żelazo to zbieramy całe. Tyle drewna wydaje mi się, że wystarczy na dokończenie tego projektu. Nie wiem, czy nie będę chciał. Wiecie co? Zamuruję to, zobaczę, co Torek powie i Torek tutaj mi to pomoże dokończyć. I tak to będzie najlepiej. A ja zrobię całą tą resztę, którą ja mogę zrobić samemu bez pomocy Torka. Zróbmy na razie tak. W tym miejscu tak naprawdę to ja tylko jedyne, co ja widzę, to, to tutaj widzę ścianę ze skrzynkami moimi. Czy zostawiam starą bazę obok? Nie no, rozbiorę ją. No nie zostawię jej w ten sposób. No błagam was, czat. O! I zobaczcie, to teraz zaczyna jakoś wyglądać o tutaj sensowniej. Troszeczkę lepiej, troszeczkę lepiej. Ten filar nie wygląda głupio tutaj wstawiony w ten sposób.
Dzień dobry.
Siemaneczko. Walczę, Torku.
Z czym walczysz?
No żeby to wyglądało jakoś akceptowalnie.
A, a zabudowałeś to okno całkowicie?
Wywaliłem je kompletnie.
I z zewnątrz tak zostawiasz? Chciałeś tak zostawić z zewnątrz, czy...
Nie, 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 nie. Na razie to zabudowałem i sprawdzam, czy to w ogóle jest sens tego zostawiać, czy w ogóle się tego nie wyzbyć, bo to teraz wygląda jak guz.
<laughs> Prawda, trochę tak wygląda.
Tutaj ewentualnie moglibyśmy zrobić balkon. I wtedy tutaj w ogóle nie robić drzwi, tylko zostawić otwarte wejście.
To jest spoko pomysł zrobić tam. I na górze mógłbyś dać małe okienko jeszcze tam, dosłownie na jedną kratkę.
To jak tutaj, to ja bym nie, to zrobiłbym takie okienko.
No, to, to, to też mega będzie wyglądało. I dać tam szybę. No, to, to już spoko zaczyna wyglądać.
No, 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 no.
To ja bym poszedł po drewno i coś tutaj, jeżeli mógłbym, parę akcentów
Zapraszam. Jeżeli będzie potrzeba szkła do budowli przyszłych, to też mam w bardzo dużym zapasie szkło. A zamierzamy również my się oduzależniać od Zachy i tak dalej. Tutaj zrobić jakieś farmy kelpa, inne takie farmy expa.
można zrobić. My mamy jedyną farmę, to mamy farmę ciemniaków. Jak... O.
<laughs> Widziałem.
Fajna, automatyczny pół.
Powiem tak, ziemniaczany baron na serwerze jest wiecznie obecny. Kilka rzeczy pewnych jest w życiu. Podatki, twój styl budowli oraz jedzenie, które trzymasz w ręku. Czyli tak robisz tutaj?
Tak, na, wiesz co, na razie jakoś próbuję, coś patrzę.
Już się tutaj właśnie zwalniam miejsce, już ostatnie itemy przenoszę.
Nigdy nie lubiłem robić.
Ewentualnie, wiesz co, zastanawiałem się jeszcze tutaj, jakby z tej strony, tutaj nie, bo tutaj jest za głęboko, ale by z tej strony ściąć tą górę trochę.
Mhm. Można zrobić jeszcze jedno okno takie na świat.
No właśnie chciałem o tutaj zrobić okno, ściąć tą górę i wtedy byłoby, wiesz, jakby ta góra była troszeczkę ścięta w tamtym kierunku.
Daje. To jest super, to jest, to może siąść nawet.
To ja zacznę to robić. No nie, proszę, czy będę musiał ścinać to ogromne drzewo? Nie, dobra, chyba nie. Jezu, jakie ono paskudne jest. <laughs> Tutaj jest potężne drzewo w życia, które wchodzi w mój domek i obok jest jego, <laughs> jego niepełnosprawny brat.
O nie. O nie.
I tam dalej, o nie, zobacz tam dalej, jeszcze mi się...
O.
<laughs>
Faktycznie, biedne drzewka.
A Zacha ma w ogóle nowego expa i z Zachą da się dogadać, żeby na nim expić.
A co on ma za expa?
Kaktusy i kelpy.
Ej, w sumie ja też mam kaktusy.
A masz kelpy?
A kelpy nie można znaleźć po prostu w wodzie?
Nie, on zabrał wszystkie. I on nikomu nie chce dać. Spokojnie, bo wiesz, jak można kupić e, sojusz u Zachy. Wystarczy dać mu żelazo.
No ale żelaza jest mało, stary.
Da... Ja dałem mu dwadzieścia bloków.
Właśnie o to chodzi. O kurde.
I mam jeszcze kolejne z dziesięć, z piętnaście. Może ja powinienem zostać naczelnym górnikiem tutaj.
Nie, żelazo jest naprawdę mało. Eskacz ostatnio mi się żalił, że ma więcej diaksów niż żelaza.
Trzeba jakiś biznes otworzyć.
Myślę, że jeżeli masz tyle żelaza, to jak najbardziej się opłaca.
Mam czternaście bloków. Moszka w wodzie i kelpy rosną. Aha. No to super, Zacha, to ukryłeś.
Co byś powiedział na ciemniejszy kolor ścian?
Go.
Mój czat napisał, że ściany, sufit i podłoga z tego samego to bez...
Tak, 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 tak. To jest na razie płótno. I to jest płótno, na którym się maluje krajobraz. A to, że to wygląda jak wygląda, to, to, to dlatego, że płótno na samym początku też jest białe. W sumie jak tutaj trawa urośnie, to będzie to dobrze wyglądać.
Pamiętaj, wszystko lepiej wygląda, jak potraktujesz to kączką mocną. Znalazłem kelpy w swojej skrzynce.
O!
Bo się okazało, że nie można kączką mocną chyba na dnie, bo wtedy ci trawa morska wyrasta. A ja stary kiedyś szukałem zielonego barwnika.
Mhm. No to widzisz.
I czat mi przypomniał, że Stasiek, przecież ty masz w skrzynce kelpy. No, miesiąc temu prawie już o tym odłożyłem.
Czat potrafi takie rzeczy pamiętać, ja nie wiem, jak oni to robią. No okej. Udało się coś z tą górą zrobić, wiesz?
Ej, nie, fajnie, spoko. Jakieś drzewo tu posadzisz i będzie super.
Dziewięć kostek mącznych na jedno drzewo. Nieźle, nieźle.
A to jest taki random, ja nie wiem, o co chodzi.
Szczęście. Wczoraj próbowałem zenchantować. Nie wszedło mi nic oprócz smite'a na czterech enchantach miecza. Tylko smite.
Ale to Evron ma to samo. Ma taki pek do, do enchantów, a mi jakoś idzie. Ja na przykład zenchantowałem sobie raz hełm i mi wszedł stary Protection cztery, Respiration trzy, Unbreaking trzy.
Co? Z dwóch enchantów to najlepszy item to mam Feather Falling cztery, Protection cztery, Unbreaking trzy. Mam też miecz popierdzielony, ale na którym mnie nie stać, żeby ulepszyć, bo nie mam Sharpnessa na razie.
Ja...
A ty te schody przesunąłeś? Bo ja je przesunąłem w głąb, dlatego że tutaj jest drzewo wyrasta nad tym. Ja zrobiłem, że to jest przedłużenie drzewa po prostu, które wyrasta do środka.
Aha, bo tu... Okej, I see. A gdybyś sobie popro-, dalibyśmy na przykład coś takiego.
Ja byśmy tutaj dali, o, o, jakieś liście tutaj gdzieś wokół, tutaj, tutaj, tutaj bym dał liście.
Jakieś liście, no, no, no.
O, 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 i teraz nadal to wygląda jak drzewo. To byś dał najciemniejsze schodki tutaj, to by lepiej się to komponowało wtedy, bo to jest podobny kolor.
To czekaj, to muszę zrobić, no bo nie mam tych schodów.
Czekaj, to ja wezmę żelazo i zrobię latarni kilka. F I cztery, Unbreaking trzy. Co to za słabe kilofy?
Hmm.
Kto, kto to kupuje? Przecież to jest scam, a nie kilof. Chcę te latarny gdzieś pododawać, ale w sumie to nie ma z miejsca za bardzo na nie, jak teraz tak patrzę.
<gasps> Wreszcie się dobrze dzieje na tym serwerze. Nieważne dlaczego go zabił, ważne, że go zabił. A nie myśleliście nad jakimś innym szkłem typu ciemne zielone albo czarne?
Kurczę, białe tak clean wygląda, no.
Jest mało przezroczyste.
Bardziej wygląda jak takie matowe białe.
No, Torek, no, no tak, no nie wiem, czy będziesz taki uparty przy tym białym. O nie, no, zobacz, oj, to jest... Porównaj ten clean i tamten clean.
Kurde. No i więcej widać przez nie na pewno.
Tam widać złączenia w ogóle tego szkła. Widzisz, jak światło się tam odbija?
Kurde.
Teraz już tego nie odwidzisz, jak już to ci powiedziałem.
No nie, czat też jest za ciemny, no nie. Myślałem, że czat chociaż pójdzie w moją stronę. Ale no nie, no ale jest, masz rację, no. Ja się nie dziwię, że oni są, bo tak jest, no.
Czatu, Torka, przestańcie być takimi rasistami, okej? Czy możecie po prostu napisać kolor?
No właśnie. Oni, ja powiem, no czarne szkło jest fajne. Oni co? Co? Mówię o szkle w Minecrafcie. Oni co? A czemu białe nie jest fajne? A ja mówię, czat, to chodzi o budowlę. A oni, o, czyli teraz o budowlę. I obrażonego czarnego pana wysyłają.
Bardzo mi się podobało określenie obrażony czarny pan. Lecę po squidy w takim razie, mam looting trzy.
Y, mam dwadzieścia osiem y, inksanków tych, tych.
O! Dobra, powiedziałem odważnie, idę na squidy, jednego squida znalazłem. Dobra, ja też mam dwadzieścia trzy. Wydaje mi się, że chyba tyle wystarczy na razie. Jeszcze zdrowy zapasik będzie. E, o! Dobra, czat, musimy to zacząć kończyć. Torek mi pomagał, ale Torek sobie teraz podmienia szkło. Czemu te Torka białe szkło wygląda jak szare, jakby nie umył? Trochę tak. No fajny jest ten balkonik, ale... Hmm. Strzelamy w Torka?
Ale czy ty możesz?
Sorry, misklik.
Mysklik!
No kliknęło się przypadkiem, przepraszam. Szkieleta miałeś nad głową. Nie znajdziesz, zabiłem już.
Dzięki za uratowanie życia.
Torek uratowany. Możesz w tym miejscu zrobić taras, tak jak Torek ci proponował. No mogę.
Ej, wyszła kaczka. Kaczuszka wyszła. Ma oko i...
Zostawmy tak.
<laughs> Ej, super jest kaczka.
Tylko kółko zamiast nogi. No troszeczkę tak, czat, jakby nie patrzeć, co nie? Musimy to jakoś sensownie tutaj też zamknąć.
Mandzio, jestem zły.
Co się stało?
Ciemne szkło dobrze wygląda.
I dlatego jesteś zły?
Bo miałeś rację.
Może i umiesz budować, ale zmysł estetyki u mnie nadal jest. No panie, no kurde, no klasa!
No wygląda...
To wygląda jak powinno to wyglądać od samego początku.
Dobrze to wygląda, no.
O, taki dziobek z tego wyszedł, ale chyba spoko. Torek mógłby zrobić z tych dwóch okien okulary trzy D, trochę tak. Ty, a bo ja się martwię.
O co?
Evron nie ma jakiegoś wirusa czy coś?
On przychodzi spać o ósmej rano.
osiemnasta trzydzieści? Go jeszcze nie ma.
Nie, no chyba wstał, tak mi się wydaje.
Tak ci się wydaje, czy masz nadzieję?
Nie no, mam <laughs> nadzieję.
Hmm. Mm, trochę jak okulary to wygląda, czat. Trochę tego nie czuję. Czat, no chyba bogis, chyba ciekawie. Ciekawie to wygląda, czat. Takie oświetlenie tutaj. Duży minion z Lola. Dobra, czat. Tyle wam powiem, że wam nic nie powiem.
Ej, mega fajnie to wygląda.
I co, czat? I co, czat? I co?
Co? A, dziękuję, dziękuję.
Ja uciekam, Mandziu, jak coś. Także dzięki bardzo za tutaj.
Siemaneczko, siemaneczko, dziękuję. Mam dobry pomysł, czat. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. To było to, czego potrzebowaliśmy. Duże okno tutaj, czat. Ja i tak tylko kaczkę będę widział. Spoko. Kaczka to nie jest złe skojarzenie takie. To będzie trzeba wszystko o jedną kratkę przesunąć jeszcze. To automatyczną przepalarkę też będzie trzeba powyłączać i poprzestawiać. Modernistyczny sufit. Czy schodku postawisz się normalnie? Pięknie, dziękuję ci ślicznie, ale miło z twojej strony, ziomeczku. Hucz piąteczka dla ciebie. Czemu to tak wygląda jak kupsko tutaj? O, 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 dobra. Naprawionet. Dobra, czat. Wydaje mi się, że to na chwilę obecną wygląda całkiem okej, całkiem okej to wygląda. Idę dobiję level i sobie łuk zaczantuję. Ale z daleka, czat, jak się na to patrzy, nie wygląda to źle, tylko trzeba zaokrąglić rogi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Zahaczaju.
Burak przyszedł popatrzeć nawet. On też sobie zrobił perpetuum kurczaką.
Ja uważam, że każdy gracz na kwadratowej masakrze powinien mieć własną farmę kurczaków w takiej ilości. Ja tylko się bronię.
A po co ci trzydziesty level?
Łuk.
Ej, faktycznie, przecież łuku w ogóle nie enchantuję. Idę sprawdzić, czy coś wleci. Gramy w ping-ponga, Mandzio?
To będzie ping-pong, który niestety może skraszować serwer.
Oj, tam od razu skraszować.
Ja nie chcę banana dwadzieścia cztery godziny.
Idę. No, tu widzę kolejka już. Dobra, to ja stanę w kolejce.
O nie, no Power trzy! Jak naplucie w mordę! No zobaczymy, czy się będzie ucieszony, czy będzie zaraz rozwalanie enchantu. Szuka, łowi czegoś.
Szuka najlepszego rozwiązania. Czekaj, aż sprawdzę, co mi wbije. Punch, ojejku.
O Boże, i nic więcej?
No właśnie, nie wiem, czy brać tego. Dobra, próbujemy. Infinity Power cztery Punch!
No.
<laughs> Burak nie umie w drabinki.
Nienawiść do szałasu z drabinkami nie wzięła się z tego, że Burak po prostu nie lubi tego stylu budowli. Nie, nie, chodzi po prostu o to, że Burak nie umie drabinek używać. Unbreaking trzy, Power cztery, Unbreaking trzy, good. Ja już potrzebuję tylko Flame'a.
Wow, na dwudziestym czwartym!
Za ile sprzedasz Flame'a?
<laughs> Mam flame'a. A ile byś zaproponował?
Tyle, ile mam na koncie? Czy to wystarczy?
No, proszę pana, oczywiście.
O, Mandzio ma czaszkę. Pokojowa czaszka ze zabicia Naruciaka.
Ja muszę tutaj tabliczkę szybko postawić, strefa nie P V P.
Broni, broni, nie można wyjść.
Ty, jaki burak, nie?
No, jaki agresywny, co nie? Taki zgniły trochę. Zgniły burak. Ja ci powiem tak, że nauczony doświadczeniami na tym serwerze, moje każde wylogowanie odbywa się na spawnie. Bo to jest jedyne miejsce, gdzie nie wykopię pod tobą dołka w przepaść.
No faktycznie, to to wiesz, to już nie jest na zasadzie hopper i pokój z obsydianu.
Dobra, Zacha, ja jestem na spawnie, ja będę uciekał.
Dobrze, dobrze, powodzenia. To dobrego.
Dziękuję za łuk i dzięki za dzisiaj, Eluwinka. Dziękuję wam bardzo dzisiaj ślicznie za ten streamek. Bardzo dużo zrobiliśmy, zaczęliśmy pracować nad naszym domkiem. Mamy świetny łuk! Mamy świetny łuk, z którego możemy karać innych graczy, co mnie bardzo cieszy. No i co, czat, to byłoby na tyle. Elko!